Halo, halo, dzień dobry, z tej strony ponownie, a dzisiaj można powiedzieć, że jest finalny part S S J trzy Vegeta fizyczny versus Fusion Zamasu. Yy, popełniłem wiele różnych błędów, wiele głupich, a czasami po prostu miałem pecha, jeżeli chodzi o przechodzenie stage'a. Ale jednak się udało. Vegeta S S J trzy fizyczny mnie nie powstrzymywał, wręcz pomagał, tankował w wielu sytuacjach lepiej niż jakiś Goku. Yy, czy tam... Mm, czy mogę powiedzieć, że lepiej niż Blue Boysi? Chyba tak. Także no tutaj po prostu jest krótka powtórka, bo wygraną udało mi się zrobić tylko w ostatnim podejściu, więc e, myślę, że to sobie poleci teraz na szybko, a ja po prostu jak już będzie ta runda, gdzie mi się udało przejść, zacznę gadać na temat, więc zapraszam do oglądania moich porażek typowych, jak zawsze.
Dobra, tutaj już można zobaczyć, że frienda wybrałem i jest to ostatnia próba. Po tym nie miałem nic więcej. Nie wiem, wątpię, żeby komukolwiek chciało się bawić w liczenie. Bitwa jest... Bitwa, bardziej gierka. A można powiedzieć, że zamysł serii to byłaby wojna. Ale dobra. Że jest po prostu w przyspieszonym tempie, nie chcę zwlekać, nie chcę robić e, strasznie długich materiałów i trochę żałuję, że nie nagrywałem audio z mikrofonu. Nawet nie ma tutaj dźwięków z Dokkana, bo w, w czasie jak przechodziłem ten event, to słuchałem sobie YouTube'a i jak widać S S J trzy Vegeta przytankował superkę Zamasu Int za sto czterdzieści koła. Więc to jest naprawdę spoko wynik, biorąc pod uwagę, że taki Gotku dostaje siedemdziesiąt koła z normala, nie z superki. Więc widać, że karta niby taka cicha, ale jednak jest naprawdę dobra. I tutaj będzie właśnie sporo takich momentów, gdzie Dodge mi ratował tyłek, bo w sumie mm, większość kart jest na tym oparta w tym teamie. S S J trzy Goku, jeden z drugim, Blue Boysi, Gotku. S T R Vegeta był tutaj głównie po to, żeby robić damage, co bardzo się przydało. Bo no, oprócz tego, że oberwał sto koła z normala, to przynajmniej później miał w miarę spoko defensywę. I nie miałem za bardzo na co narzekać. Vegeta tutaj dawał sobie radę, przyspieszył trochę to podejście. I znowu mi się coś szura za drzwiami. No i tutaj będzie można zobaczyć, jak leci pięknie. Mhm, dziesięć milionów to było coś. Ale dziwnie się mi nagrywa w ten sposób. Raczej nie będę korzystać z tej formy jakoś często. No po prostu <laughs> niekomfortowo jest. S S J trzy Goku tutaj po zrobieniu superki zdobywał wszystko, ale po superce y, wszystko leci double digits, ale wcześniej w tych podejściach, co były bardziej przyspieszone, można było zobaczyć, że no, tankować przed superką to on w ogóle nie umie, yy, więc no. Mm, tutaj było troszkę ryzykownie, bo Blue Boysi potrafił sporo oberwać, no właśnie czterdzieści koła. <laughs> Jakby tutaj ten S S J trzy Goku nie zrobił dodge'a, to by było po mnie.
No, potrzebuje dodge'a, żeby zwiększyć sobie tam defensywę i w ogóle. No ale przynajmniej dawał szansę na kryta reszcie. Co tutaj jest naprawdę szalone, na przykład ten zero kryt. Po prostu niesamowite. Mhm, Vegeta tutaj bez żadnych additionali, ale normale też fajnie tankuje. Jeszcze ten Goku tutaj potężnie przyspieszył, no jak robi po trzynaście czternaście milionów damage'a, yy, dwie superki, no to... Mm, mm, Dobra, tutaj jest y, ostatnia tura w fazie int tego Zamasu. I postanowiłem wziąć Gotku na pierwszy slot. Czemu? Bo orby mi się podobały. Chociaż tutaj kombinowałem, kombinowałem. Ale postanowiłem wziąć Gotku, bo myślałem, że additionala mi się wyrobi i ubiję tego Zamasu, ale jak zobaczycie, no nie miałem racji. Nie miałem, zostałem lekko zaskoczony. No tutaj właśnie zrobił jeden atak z krytem, jakby zrobił additionala, to by nie było problemu, ale tutaj przynajmniej Vegeta, przez to, że wcześniej zrobił superkę, miał już lepszą defensywę i zamiast stu koła oberwał tylko siedemdziesiąt trzy. Co i tak nie brzmi najlepiej, ale co tam będę gadać. Faza fizyczna. Tutaj na szczęście miałem dużo active skilling, mogłem się przetransformować w Vegito, mogłem wziąć standby'a S S J trzy Goku. Animację mam akurat pominięte, bo tak jak mówiłem, oglądałem YouTube'a w tym czasie, jak w... W sumie bardziej słuchałem YouTube'a niż oglądałem w tym czasie, jak to to było. No i właśnie to jest rotacja, w której wywaliłem S S J trzy Vegetę. Jednak na twarz tak superkę może by przytankował, ale nie chciałem ryzykować. Yy, więc tutaj Vegito przynajmniej przez tego Active Skilla z gwarantowanym dodge'em mógł na luzie podejść w pierwszy slot. A później właśnie Goku z standby'em mógł piękną kanterkę zrobić na atak Zamasu i w sumie nie wiem mm, yy, jak to by było bez tego scoutera. Zgaduję, że w takiej sytuacji bym po prostu zostawił Vegeta S S J trzy w środkowym slocie, co mogłoby się skończyć źle. Mhm. Dobra, ile tutaj było, bo już nie pamiętam. No, dwanaście i sześć. Naprawdę solidny wynik. Tutaj Vegeta jeszcze zrobił sobie superkę. Yy, I additional normala, ale normalne ataki bez pełnego build-upa, build-upa potrafił przytankować za double digits. Więc no po prostu fantastycznie. No i tutaj w tej rotacji ta sama sytuacja. Taka sama, ponieważ Vegito musiał lecieć na pierwszy slot ze swoim gwarantowanym dodge'em. Co tutaj było naprawdę potrzebne.
No i jeszcze patrzeć na samego Vegito, to robił tutaj masakrycznie duży damage. Yy, chociaż, dobra, może inaczej. Nie taki duży damage. Yy, bardziej dużo additionali. Co się wiąże po części z damage'em, ale no. Po prostu wolę tak to oddzielić. Mhm, no tutaj cały czas te additionale. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Tak chłop w pętli y, utknął. No ale później y, już Gotku miał swój numer popisowy. Byłbym po prostu zdenerwowany, jakby tutaj tego nie zrobił. Na szczęście jakieś additionale zrobił. To defensywę miał spoko. Ale to, że zdodżował superkę, to czuję satysfakcję. Nieważne, że wcześniej był Gotku Frotku. Tutaj S S J trzy Goku pięknie, znowu duży damage. Jeszcze tam kryty, dodge, o to chodzi. No i w sumie tutaj już nie musiałem korzystać z tego active skilla, ale po prostu go wpakowałem tak, nie wiem, w razie W. I Vegito wpakowałem na pierwszy slot. No i w sumie to by było tyle z tego podejścia, tylko jeszcze tutaj ten Vegito zrobił super uniki. No i Vegeta nawet nie miał okazji, żeby zrobić mu superkę, więc myślę, że to by było na tyle z mojego komentarza. Dziękuję za oglądanie i może będą następne tego typu serie, tylko że będę nagrywać na bieżąco, bo nagrywanie takiego komentary to nie moja bajka. Więc do zobaczenia, zapraszam na Discorda i serdecznie.